Cyganka wróży z kart, lata mienione dni, o jak daleko stąd matula ma. Czekałem tyle dni, czekałem tyle lat, dziś pod eskortą psów idę pod sąd. Na sali rozprawy świat ciągle zlikuje się, za trybunałem świat, kurewski skład. Wolność zabrali mi, marzenia rozwiał wiatr, a te więzienne dni czekają mnie. Żegnajcie koledzy ze wspólnej kradzieży, żegnajcie dziewczęta z miłości mej. A kiedy dadzą mi wyrok, co czeka mnie, opuszczę głowę w dół i pójdę se. Opuszczę głowę w dół, skoczę w więzienny strój, a ty matulo ma, nie przejmuj się. A ty matulo ma, nie przejmuj się. Wypas, co?
Ojciec nie żyje, a mama siedzi w więzieniu Przy, za morderstwo ojca.
Mój tata siedzi też w Żytkowicach.
Za co?
Za głowę dwadzieścia cztery lata.
Co to jest głowa?
Głowa? No kogoś się zabił.
Adrenalina. Na, najlepsze co jest, to jest adrenalina. To co odczuwam, nie? To czuję ten respekt, że ktoś się mnie boi, nie? Po prostu lubię to, jak ktoś się mnie boi, tak jakiś koleś na przykład siedzi przede mną i on jest strach, mówi proszę, puść mnie, nie? Nie bij mnie, a, a, a ja to lubię, po prostu lubię mu przywalić, lubię go skopać, nie? Kiedyś złapaliśmy kolesia, rozebraliśmy go, go na golasa i kazaliśmy, kazaliśmy mu rzucić kondona, nie?
Podchodzi się do klienta, dawaj telefon, masz pieniądze, daję i już. No chyba, że nie chce oddać, to się go troszkę przekopie i idzie się dalej. Nie, albo do bramy się wciągnie.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Co to jest te dziesięć przykazań Bożych? O, zapomniałem. Co to jest dziesięć, co to jest dziesięć przykazań? Kto wie? Norbert wie? To są takie prawa, których nie można łamać. A skąd te, skąd, to są prawa, które zostały, zostały dane ludziom przez Boga. Dziesięć, dziesięć przykazań. I Duch Święty pomaga nam w tym, żebyśmy te, żebyśmy ich nie łamali, żebyśmy, żebyśmy według tych przykazań żyli, żebyśmy według nich postępowali. Czy to jest łatwe? To bywa trudne, ale ten Duch Święty chce człowiekowi w tym doskonale. <laughs> Gdyby było łatwe, to byś tu nie siedział. Bardzo słusznie. Słuchajcie, a to pierwsze to przykazanie jakie jest?
Pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
Kogoś innego będzie wierzył, a nie.
Będzie wierzył w kogoś innego, nie w Pana Jezusa. A kogo dzisiaj na pierwszym miejscu potrafią, bo to zachować to przykazanie, to postawić Pana Jezusa, Boga na pierwszym miejscu. Ale są niestety takie sytuacje i tacy ludzie, którzy tego Boga nie stawiają na pierwszym miejscu, tylko na przykład sataniści. Jakie to rzeczy nieraz ludzie potrafią postawić na pierwszym miejscu zamiast Pana Boga? Na przykład samochód, pieniądze. Bardzo słusznie. Jeszcze jakieś rzeczy?
No jest hazard.
Yy, głośniej? Hazard. O, bywa i tak, że nieraz ludzie dla takich rzeczy potrafią wiele bardzo poświęcić. Więc i kiedy tak robią, kiedy te rzeczy stawiają na miejscu, to co robią? Można powiedzieć, grzeszą, łamią wolę Pana Boga, łamią pierwsze przykazanie.
Wiadomo, forsa. To jest coś, czego każdy chce, nie? Mówią, że pieniądze szczęścia nie dają. Ja wiem, moim zdaniem pieniądze szczęście dają. Ja od kiedy pamiętam, jak zacząłem kraść, to na początku tak wiadomo, że jeszcze pamiętam, wtedy były modne w Radomiu szuflady. Na szuflady się śmigało do sklepu, któryś tam zagadawał, ona kupywała, dawała ziemniaki, ładowała tych szufladka, tam miała dziesięć baniek w szufladzie, czy ile to się wyjmowało. Tak ze cztery pięć szuflad dziennie się robiło, nie? To te pięć tysięcy złotych było, nie? No to jeszcze wtedy tak trochę strachu byłem, nie? A teraz tam pieniądze przepuszczałem na byle co, nie? Tam, a to tutaj, to, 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 to se kupię, to se kupię na cukierki, na takie pierdoły, szmery, bajery, nie? Teraz pieniądz, jaki zarobię, to nie powiem, bo nawet matce dam parę złotych, nie? Bo nie, matka nie ma tak dużo pieniędzy. Nie mówię, że ukradłem osobiście, bo nie wzięłaby matka ode mnie pieniędzy, ale daję matce, wydaję na dziewczynę pieniądze, na ciuchy. Ciuchy lubię, akurat mam takie ciuchy, że droższe lubię sobie ciuchy kupić, nie?
A jakie ciuchy lubisz? Tak opowiedz.
Firmowe, tak Adidas, Nike. To co, to co jest najlepsze, nie? Moim zdaniem. Dresy, dresy, najbardziej dresy. Lubię dresy, nie lubię skate'owskich ciuchów, takich skate'ów jak widzę na ulicy, to zajebałbym takiego.
No, bierze się kamień, kamieniem go w japę, on pada i się go kopie. Wtedy on nie ma, nie ma, nie ma twardego, żeby on nie upadł. On upadnie, a wtedy ja już go, ja już się nim dobrze zajmę. Pan już, już tu nie stanie.